Witam Państwa bardzo serdecznie. Mówiąc o literackim Lublinie, koniecznie musimy wspomnieć o legendach i bajkach lubelskich. Naszym gościem jest autorka Legend Lublina dla dzieci, Magdalena Mazur-Ciseł.
Dzień dobry.
Witam.
Witam.
Dlaczego warto czytać legendy?
Legendy. Myślę, że poprzez czytanie legend na pewno można poznać miasto, jego historię. Czytając legendy, to tak jakby się wgłębić właśnie w opowieść o Lublinie, tą taką bajkową. No ale tak jak wielu z nas mówi, że w każdej legendzie jest jakiś grosik prawdy, więc myślę, że poprzez legendy ta historia przenika do dzieciaków, ale nie tylko, no bo legendy nie są tylko dla dzieci, są również jak najbardziej dla dorosłych, którzy również mogą zapoznać się z miastem, a mogą też znaleźć ten wspólny język z dziećmi w opowieści o historii miasta.
Twoja książka, kilkanaście legend i co ciekawe, jest tu też mapa Lublina, mapa Starego Miasta. Możemy czytać te legendy, sprawdzając sobie, gdzie znajdują się opisywane miejsca, ale do czego możemy jeszcze wykorzystać książkę?
Ja w ogóle właśnie te legendy w książce ułożyłam, powiedzmy, no nie w takiej kolejności stricte chronologicznej, ale poniekąd tak, żeby czytając po kolei te legendy móc poznać tą historię najstarszą Lublina i tak przejść sobie przez nią. No i właśnie ta mapa, która przede wszystkim służy spacerom i takim spacerom rodzinnym, gdzie można indywidualnie, tak, z własną rodziną wybrać się na spacer po Starym Mieście, wcześniej gdzieś w zaciszu domowym wieczorami poczytać te legendy i tak najlepiej to się sprawdza, a później pójść w miasto i szukać tych legend. Każda z nich, ta, którą jeszcze można spotkać w przestrzeni miasta, zaznaczona jest na mapie, no i wędrując właśnie uliczkami Starego Miasta można się natknąć na te historie, na te legendy.
A mamy tu jeszcze taką bardzo poręczną książeczkę, można ją schować do kieszeni i też są to legendy Starego Miasta.
Dokładnie, Legendy Starego Lublina, napisane przez Marka Kasprzyka. To jest ciekawe, ja spisałam te legendy w formie takich bajek, opowieści, natomiast te legendy tutaj, no ta czołowa legenda, nawet wizerunek i szczupaka, i lina umieszczony na okładce, to są legendy spisane wierszem.
Więc zupełnie inna forma i tak jak mówisz, są bardzo, bardzo poręczne też, żeby je schować. I czytając te legendy jak najbardziej też można wejść w opowieść o Lublinie. Tutaj w ogóle sam wstęp, początek, może to przeczytam taki początek, zaproszenie do tych legend. Nie będę czytała legend, ale takie zaproszenie właśnie do tej książki. Dziś zapraszam do Lublina, który nad Bystrzycą leży, do kamienic i uliczek, do kościelnych smukłych wieży. Przejdźcie się po starym bruku, podziwiając wszystko wkoło, posłuchajcie starych legend, z nimi zawsze jest wesoło. Kiedy wreszcie przeczytacie starodawne opowieści, przyswoicie tyle wiedzy, że i w głowie się nie zmieści. Więc myślę, że to jest doskonałe takie zestawienie tego, co można znaleźć właśnie w książkach opowiadających o historii miasta.
I tu mam jeszcze taką ciekawostkę. Tu były legendy, tu mamy natomiast bajki o Lublinie. Jest to książka, która została wydana przez Wydział Strategii i Obsługi Inwestorów Urzędu Miasta Lublin. Książka powstała w ramach projektu Lubelska Dzielnica Kreatywna. Autorką bajek jest Weronika Czerniak. Zaczyna się opowieścią o początkach miasta, ale jest to historia inna niż znajdziemy w legendach. Przechadzamy się ulicą Lubartowską, poznając historię jej mieszkańców i rzemieślników, którzy mieli swoje zakłady przy tej ulicy. I co ciekawe, ostatnia bajka nawiązuje troszeczkę do literatury. Jest to opowieść o sklepie Jana Mincla i młodego gimnazjalisty Aleksandra, który pomagał mu w handlu. I jak możemy się domyślać, został wielkim pisarzem jako Bolesław Prus. Także polecamy książkę. Niestety nie można jej dostać w księgarniach, ale warto poszukać jej w formacie PDF w internecie.
Tak, tak, jest do pobrania. Myślę, że na pewno warto i no fajnym jest to, że Lublin oprócz swoich legend zyskał też bajki o Lublinie, prawda? Takie dopełnienie legend.
Dokładnie. Jeśli mowa o bajkach, to chcemy jeszcze pokazać bardzo ciekawe, pięknie wydawane książki wydawnictwa Mimochodem. Jest to nasze lubelskie wydawnictwo. Książki pięknie wydawane, każda ma troszeczkę inną szatę graficzną, innych ilustratorów, natomiast autorką bajek jest Joanna Klara Teske. Książki zachwycają takim ciepłem, pięknymi opowieściami. Znajdziemy tam księżniczki, będzie książę, ale też mnóstwo różnych zwierząt.
Gadające psy.
Tak, tu mamy na przykład historię o myszy, która najbardziej lubiła wygrzewać się przy piecu i była bardzo, bardzo smutna w te miesiące roku, kiedy ten piec jej nie mógł ogrzewać. I staruszkowie, u których mieszkała ta myszka, próbowali znaleźć sposób, żeby mysz rozweselić.
I to jest piękne wydanie tej książki, prawda? Bo tutaj przeplecione w ogóle ta szara okładka o szarej myszy i tutaj jeszcze właśnie jak związana, mi się kojarzy gdzieś tam z sianem, słomą, prawda? Gdzieś takie nawiązanie.
Także idealnie wszystko jest skomponowane.
Tak.
Ty masz obok siebie książkę, która została doceniona przez polską sekcję IBY, która nagradza najciekawsze książki dla dzieci.
Tak, to książka W krainie wędrującej nocy. To też takie niedawne moje odkrycie z dzieciakami. W ogóle odkrycie lubelskiego wydawnictwa, lubelskiej autorki, która pisze bajki dla dzieci, ale też tak jak legendy, bajki niekoniecznie są tylko dla dzieci. Rodzice, którzy czytają te bajki, też odnajdą coś na pewno dla siebie. I tutaj mam taki fragment. To jest właśnie bajka W krainie wędrującej nocy. Nie będę tak bardzo się zagłębiała, o czym ona jest. Naprawdę jest warta do przeczytania ta bajka. Natomiast intrygująca jest ta wędrująca noc. I tutaj mam taki fragment, który sobie zaznaczyłam, odpowiadając trochę na pytanie, czym jest ta wędrująca noc. Dlaczego kraina, do której idziemy, nazywa się krainą wędrującej nocy? Nie będę zdradzała, po co idą bohaterowie, czego szukają, ale pada odpowiedź. Bo to kraina, w której noc wędruje jak chce. Raz przyjdzie tu, innym razem tam. Przyjdzie bez uprzedzenia, pobędzie jakiś czas i potem tak samo niespodziewanie jak przyszła, znika. Odparł królewicz, jakby dobrze wiedział, o czym mówi, choć znał krainę wyłącznie z opowieści psa. No to tutaj zdradziłam dwóch bohaterów na pewno, królewicza i psa. Natomiast bardzo działa na wyobraźnię, tak? Jesteśmy przyzwyczajeni do nocy i dnia, natomiast tutaj właśnie ona sobie wędruje, kiedy chce, więc na pewno polecamy bajki lubelskiego wydawnictwa.
Tak, zachęcamy do sięgnięcia po legendy, zachęcamy do spacerów po Lublinie i odkrywania tego miasta dzięki literaturze.